Jestem Ender, dzisiaj nagrywamy Skywars razem z PeQe.
No, dzień dobry. Nagrywam ze swojej perspektywy.
Także żeby nie było... No.
Hehe. I będę zabiję Endera.
Także filmik do niego będzie w opisie. Tylko żeby nie było, nie mamy sojuszu, bo to jest zakazane, żeby później ktoś się nie spinał. Damy po prostu razem, żeby było raźniej.
O!
Nawet fajne itemki nam dropu.
Co miałeś w skrzynce?
Ja jakieś miecze, nawet hełmik jeden. Nawet trzy hełmiki, które mi nic nie dają. Nie wiem, gdzie tu jest druga skrzynka.
Miałem TNT, 14 strzał, łuk, kamienny miecz. O, jeszcze mam ten diaksowy miecz.
Gdzie ty masz drugą skrzynkę?
A nie, nie mam. O nie, mam. Na samym dole musisz zejść.
Gdzie?
O, mam zbroję diaksową.
To ja wszedłem na samą górę. Gdzie jesteś w ogóle? Bo cię nie widzę. W tej wyspie jesteś. Ano jest.
No tak ciężko powiedzieć na której.
O, jest łuk, dobra, też mam łuk. No i znowu patrz, mam klatę i znowu... Amst.
Zarąbiste itemki mam. Jak to przegram rundę.
Przy okazji mówię, że jest szansa, że dzisiaj jeszcze się pojawi drugi filmik z mapki, a jutro pojawił się case opening. Z konkursem oczywiście.
Szukam jeszcze trzeciej, może będzie gdzieś.
Nie no, to dzisiaj będzie mapka jeszcze, jeżeli się nam uda.
Ale nie, mówię, że szukam trzeciej skrzynki.
Nie, to tyle chyba jest, czekaj.
Są tylko dwie skrzynki na tej mapie?
Bo na razie nie mogę stąd wyjść. Tutaj ktoś bije i... Właśnie, no jak stąd... Ja opcji nie widzę.
O, kogoś trafiłem. Ale nie leci nic. Lol. Albo mi się tak wydawało.
Odpał. Ej, ile nas zostało? Dużo nas zostało, 7.
Dobra, ja poczekam.
Żeby ktoś się...
Ja mam łuk i mam jeszcze 12 strzał, więc... Wątpię, żeby ktoś mi...
Ja też tylko...
Ale tam jest skrzynka, akurat po mojej stronie, więc gdyby się wyrobił...
Jedna poleciała. Trzeba przekopać.
Ej, gościu nic nie leci, jak ten...
Ej! To dobrze, że masz nagrane, to się pójdzie i jednego cztera mniej.
Kiedy go z łuku sobie strzelam. Nic, praktycznie.
Amsko.
Stoi, może sobie stać w miejscu.
Dobra, jest nas 6. Może się do niego wkopię.
No widzisz, ja tu czekam na wyspie.
A... To zginę, bo później będzie jednego, tylko nie wiem gdzie jest, ja w ogóle nikogo nie widzę.
O! Zabiłem, on spadł sobie sam. Lol.
Ale ty ostatni raz go uderzyłeś, więc się liczy.
No wiem, wiem, ale mówię, że właśnie sam spadł. Ten antyk, nie wiem, antyknok, tak mi się wydaje.
Może go tak przylagowało, że...
Chyba że go logowało, że aż sam spadł.
Tak? Nie.
Nie wiem.
Ważne, że nie żyje. Dobra, oprócz nas jest jeszcze dwóch.
Gdzie? Jesteś, co widzisz od siebie.
Widzę z tej strony mam wodospad, tak jakby od wyspy. Od mojej głównej wyspy jest wodospad.
No, od każdej wyspy jest wodospad.
O, biegnę, widzę kogoś. Lol, bił mnie drewnem. Zamiast wyciągnąć miecz. Ale widzę, że... O, miał jakieś potki fajne. O, mam tego. Refilka.
Nie, może by się tak udało zrobić, żebyśmy walczyli w finale. Tylko nie róbmy tak, wiesz, na przykład umawiamy się, że wbijamy gdzieś i... A nie tak jak w poprzednim, tak jak kiedyś gdzieś tam nagrywałem. Chciałem robić cięcie, bo dzisiaj minut czekałem, aż typek wbije, aż żeby się do mnie zacząć kopać.
To jest bardzo dziwne.
To jeszcze dwóch, gdzie jest ten Steve? Wiesz, oni sojuszu nie mają, bo...
No właśnie, nie widzę. Widzę, że są skrzynki na głównej, a tam nikt nie podchodził. To w takim razie ja tam się udam. Się udam.
Mamy jakoś w miarę, można powiedzieć, że pudło, no bo... Któryś z nas coś będzie miał.
Mogę kupić sobie coś w sklepie, tylko się... A nie, nie mam od hajsu. Mam tylko 30 monet.
Nic nie mogę kupić. A nie mam już budulca, żeby się przebudować. Jestem głębokie i nie powiem co.
Ja jeszcze trochę budulca posiadam. Dobra, jestem na kolejnej wyspie. Już jestem dwie wyspy od mojego domku.
To w którą stronę idziesz jakby? Bo on nie...
Wow! Co to lata mnie tu... Co to było? Ej, pokażę ci po...
Może chciał na ciebie skoczyć.
Zobaczysz u mnie na odcinku. Gościu wyleciał z domu, przez dom i zginął. Lol. Ja się nic nie przejmując, mam najwięcej killi.
Ryzyk fizyk.
Gdzie idziesz?
Ja jestem na tym. Na
Ale jeszcze serio, nikt nie był na środkowej wyspie, tam mogą być fajne itemki. Ja mam 40 budulca, nad więcej.
to być fajnej temy.
Chyba się tam przekopuję w takim razie. Tylko jakimś sposobem muszę... Co to lata obok mnie? Chyba, że to ten Steve lata, jak zginął. Przecież...
No nie, no bo to latają ci te anty...
Wydawało mi się, że jakby o, to coś miało nick Steve, ale...
No odpalę był i go wywaliło za tego.
Może i tak. A teraz się mi pojawia.
Jest, bo gdzie jest ten asa?
Ej nie, coś innego mi tu lata. Co to mi lata?
Może ten Azda.
A nie, to Skywars. Dobra, to chyba jakiś anti-cheat. Ale wkurza mnie.
Także wbija twój skin lata, tak jak ja miałem.
Nie, nie mój skin.
Wiem, co to jest.
Steve. Chyba że go na przykład wywaliło z antyknoka i dlatego zginął. I właśnie nie wiem, gdzie się... Dobra, wracam się na tamtą wyspę, z której przyszedłem. Wow, coś do mnie strzela! A to ty!
Nie, wydaje ci się.
A, to widziałem twojego skina już. Już nie udawaj.
Wcale nie było widać mojego niku, co nie?
No twojego niku nie widziałem, bo żeś na shifcie stał.
Bo dojechać tego jednego typa. Na razie się nie zabijajmy.
Kurde no. Ender, nie chcę cię zabić. No nie.
Ten mój skill. Ja nie trafię. Ale jest lipa, bo ja nie mam nic. A dobra, są marchewki. Naucz się strzelać.
Ej. No właśnie lol, ale ja strzelam nad tym.
Czucie.
Dobra, trafiłem.
Nie.
Spoko.
Asad.
Dobra, idę szukać tej Asady. Może idź w inną stronę i rozdzielmy się. Nie jesteśmy w sojuszu, ale cię potem zabiję i tak.
Jest tam jest. Ej, on mi tutaj plecy zrobił.
Zabił cię? A nie, dobra. To jak myślisz, lecimy na siebie?
To nie wiem, no jak chcesz. Bo ty masz jak sobie miecze, trochę nie fair za bardzo.
No to możemy... Bo czas gry... Kurde.
Nie masz hapsów.
Dopiero mi dwa serduszka zabrałeś.
No, to ty mi na strzała zabrałeś półtorej, to jest nie fair.
Ale spokojnie, bo ja mam zbroję.
Właśnie. Nie wiem, to idź tam do ciebie i poczekasz. Bo nie, bo jak ja będę to się jeszcze, to ty mnie strącisz i to będzie tak trochę nie za...
Ej, to może spotkajmy się na przykład na... A nie, nie spotkamy się na środkowej. Ty, zdrajco.
Bo nie, no bo ty do mnie strzelałeś, ty... No już... Czekaj, wystrzelam w ciebie wszystkie strzały.
Oż ty. Ile masz strzał? Ile masz strzał? No. Dobra, chodź.
Nie wiem, dużo.
Chodź szybko teraz na przykład, chodź na moją wyspę, nie będę cię zabijał, chodź. I sklepiemy się w równej walce. Chodź.
Tylko patrzę, który ma więcej damage'a, plus 4. Bo nie mnie zabijesz, to nie? Ej, poczekaj, poczekaj. A, no to fajnie, co nie?
Nie!
Kto wygrał?
A, udało mi się.
Kurde, no bo żeś mnie za zaskoczenia zabrał. No.
Dobra, to było chamskie.
No takie trochę.
Dobra, to może zagramy jeszcze jedną rękę, bo za długo. Ja chciałem taki duszy wrzucić. Dobra, to chodź wbijaj na...
Nie, nie, nie. Bo ta gra trwała i tak 8 minut prawie.
Dawaj jeszcze jedną, żeby nie był taki krótki. Na Le Paris chodź. Jedną szybką rękę zagramy
Jedna szybciutka, dobra.
i S27.
Dobra, niech ci będzie.
Wbijaj. Dobra, jesteś.
Kurde, szkoda, że tu na przykład nie można klasy wybierać. Ja gram na takich Skywarsach, że się dało.
No. Też nie są, gdzieś widziałem takie Skywarsy, że są teamy. Skywars Team. Tam się dwie osoby.
No są, ale... Kurczę, no. 7 graczy jest.
Patrz, to jest fajny środek.
Dobra, to będzie szybka ręka, wydaje mi się.
Czekajcie, gdzie są skrzynek?
Kurde, jest, dobra. Skrzynka, co ja mam? O, mam jakiś diaksowy T, spodnie.
Też mam. Diaksowy spodni, diaksowy hełmik. Nie jest źle. Jest druga, tu jest druga.
Dobra, mam całego seta. Tylko że mam foliowego seta.
Bojowy? No nie.
Foliowy, no.
A, to ja mam łuk, a nie mam, a cię mam strzała, nie mam łuku. Ale że jestem biedny, to sobie nie...
Też mam strzały.
Patrz, co za typek się wkoblował już.
Gdzie, na co?
Na środek.
Już?
Patrz, bo nikt nie patrzył na niego, tylko każdy miał seta i się skubany wkoblował już.
O lol.
Patrz, no.
Ej, rozwaliłem tego. Wydawało mi się, że to drewno bije, to była skrzynka i wyleciało mi...
Dobra, to jakoś się to się do góry.
Coś mi... Weź, w jakimś drzewie jest skrzynka, tak jakby. O, łuk mam w końcu. Łuk i mam, o, mam nawet wędkę.
A, nice, dostał. Poszedł w dół.
Tylko jest problem, mam tylko 36 budulca.
A ja się w sumie tam mogę spróbować bić na hama. Próbować?
A jak chcesz.
Dobra, ryzyk fizyk. To nie ryzykuje ten. Tak to było.
To ty się wkoblowujesz? Nie, to nie ty, to jakiś Steve'ek.
Nie wierzę, no.
Jakiś pan coś tam, pan przypał.
A to ja nie mam siekierkę tylko.
No nie, ktoś mnie strącił. Co to? Co to za latanie?
Drugie miejsce w jednej, w drugiej, no nie spadł.
Ze mną spadł.
No ale no padłeś, jakby nie patrzeć.
No.
Także dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do oglądania kolejnego siemanko.
A, subskrybujcie mnie.
No także jeszcze tak przy okazji kanał, link do kanału i do perspektywy PeQe będziecie mieli. O Jezus Maria.